Cześć kochani, dzisiaj Wam pokażę fajny pomysł na surówkę do obiadu. A będzie nam potrzebna kapusta pekińska. Ja sobie ją przepołowię na pół i wykorzystam dzisiaj tylko połowę. Kapustę sobie szatkujemy. Kapustę mamy poszatkowaną, więc sobie przełożymy do misy. Teraz sobie pokroimy jedną cebulę czerwoną. Takie drobne piórka. Cebula poszatkowana, więc dodajemy do naszej kapusty. I teraz sobie zetrzemy dwa ogórki. Ogórek starty. Teraz sobie zetrę jabłko całe obrane. Teraz dodamy jedną marchewkę, jedną większą lub, lub dwie mniejsze. Te ścieramy na tarce. Teraz to odstawimy i sobie pokroimy jednego pomidora w kosteczkę. Dołożymy sobie do naszej surówki. Do naszej surówki dołożymy sobie troszeczkę zieleniny. Ja mam tutaj trochę szczypiorku i trochę natki pietruszki. Też to poszatkujemy.
Dorzucimy do naszej suróweczki. Teraz sobie ją ładnie wymieszamy. Surówka wymieszana, więc odstawiam ją na bok i bierzemy się za sos. Tutaj mam dwa ząbki czosnku, przeciskam sobie. Do naszego czosnku dodajemy sobie majonez, jogurt naturalny typu greckiego i wyciskamy sok z połówki cytryny. Do naszego sosu dodamy teraz sól, pieprz. Razem wymieszamy i będziemy polewać naszą sałatkę do obiadu. Sos wymieszany, więc polewamy naszą sałatkę. I razem będziemy mieszać. Nasza surówka jest wymieszana, tak się nam prezentuje. A więc kochani, jeśli Wam się podobał ten pomysł na szybką surówkę do obiadu lub może ją samą sobie zjeść, zachęcam Was do wypróbowania tego przepisu. Życzę smacznego, no i do zobaczenia!